Cześć, Chmiel z tej strony, słuchajcie, witam Was w codzienniku dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z przyczyn technicznych kolejny odcinek o mojej liście na Netflixie będzie jutro. Mam jakiś problem z przeglądarką Safari, z której korzystam, żeby oglądać Netflixa tutaj na kompie. A dzisiaj króciutko o profesjonalizmie dziennikarzy, tuzów dziennikarstwa. Ja sobie zdaję sprawę, że są ludzie, którzy wierzą we wszystko, co niektórzy dziennikarze napiszą. Niektórzy z jednej strony wierzą we wszystko, co napisze Bertolt Kittel, ewentualnie pan Czuchnowski z Gazety Wyborczej. Z drugiej strony są wielbiciele twórczości pana Sumlińskiego, bezkrytyczni wielbiciele. Słuchajcie, no praktycznie takiego prawdziwego dziennikarstwa z ręką na sercu to już w tej chwili nie ma. No, znaczy inaczej, trzeba być bardzo czujnym. Zdarzają się publicyści, którzy są okej, ale tacy dziennikarze z prawdziwego zdarzenia, to doświadczenie ostatnich lat wskazuje, że albo chodzą na sznurku jakichś grup interesów, albo chodzą na sznurku służb specjalnych, albo są tak zacietrzewieni w swoim politycznym widzeniu rzeczywistości, że nie piszą rzetelnie. I <laughs> sami macie przykłady ostatnich rzeczy, na przykład związanych z karabinkiem, z karabinkiem Grot, ewentualnie różnych wszystkich afer, sensacji i tak dalej, szczególnie znajdowanych na przykład przez pana właśnie Bertolda Kittela. Pyk! I Bertolt Kittel wszystko wie, ma informacje z pierwszej ręki i tak dalej. W każdym razie <laughs> zawsze mnie irytuje to, że czasami takie babole chodzą w przestrzeń publiczną wypuszczane przez dziennikarzy. Dawniej ci dziennikarze rzeczywiście byli konkretni, odpowiadali za to, co piszą. Miałem to szczęście, że poznałem paru z dziennikarzy, takich naprawdę konkretnych dziennikarzy prasowych w latach dziewięćdziesiątych. No, mój brat był dobrym dziennikarzem, dobrym dziennikarzem prasowym. Karol Lausch, którego to również poznałem, znakomity dziennikarz prasowy. Obaj już niestety nie zajmują się takim stricte dziennikarstwem ze względu na, na to, że mają inne zajęcia. Ale być może to również dlatego, że w tej chwili ciężko byłoby im się odnaleźć w tej no, rzeczywistości, w której są takie wilki jak właśnie wspomniany Bertolt Kittel i tak dalej. Bo panowie, o których rozmawiam, o których przed chwilą wam wspomniałem, czyli o Karolu i o moim bracie, raczej nie byliby skorzy do współpracy z służbami <laughs> specjalnymi na przykład, no, po to, żeby uzyskiwać jakieś dobre informacje. Natomiast co do służb specjalnych, no słuchajcie, niezmiennie zawsze bawią mnie wrzutki, znaczy artykuły dziennikarzy, którzy piszą takie rzeczy, wiecie, chwytliwe.
żeby zainteresować szeroką publiczność. Ostatnio była dość głośna sprawa, prawdopodobnie, chociaż nie wiem, czy to trudno, dobra, nie wypowiadam się, co było przyczyną śmierci, ale sprawa śmierci funkcjonariusza Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Departamentu Ochrony Informacji Niejawnych w stopniu majora, który, jak oficjalna wersja głosi, wypadł z okna z czwartego piętra z budynku Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego przy ulicy Rakowieckiej dwa B w Warszawie. Nie wiem, co było przyczyną śmierci tego funkcjonariusza, natomiast w związku z tym pokazało się mnóstwo informacji o tym, że jakie były domniemane przyczyny śmierci, że nie godził się na wystawienie certyfikatu bezpieczeństwa dla pana Obajtka. Rzeczywiście ten Departament Ochrony Informacji Niejawnych zajmuje się między innymi zabezpieczeniem kontrwywiadowczym instytucji różnych, również instytucji państwowych, strategicznych i trzyma pieczę nad pełnomocnikami do spraw ochrony informacji niejawnych w tych instytucjach oraz przeprowadza postępowania sprawdzające, mające na celu właśnie wydanie takich certyfikatów dostępu do tajemnicy państwowej. Jak to było w tej sytuacji, nie mam pojęcia, nie mi o tym decydować, zresztą jak nigdy się prawdopodobnie nie dowiemy. Ewentualnie, jeżeli się dowiemy czegoś, to nie zawsze to może być prawda, dlaczego, jakie były przyczyny śmierci tego funkcjonariusza. Szkoda człowieka. W każdym razie bardzo szkoda człowieka. Natomiast w związku z tym pojawiły się również dzisiaj pierwsze, e, pojawiły się dzisiaj artykuły o tym, że w, w związku z tą sprawą pierwsze dymisje są. I bardzo się uśmiałem, jak przeczytałem wielki tytuł w gazecie kropka P L. Pozwolę wam sobie tutaj pokazać, jak ten tytuł wygląda. Share screen. Udostępnij. I tytuł brzmi: z A B W odchodzi szara eminencja kontrwywiadu. Według Żaryna, czyli rzecznika, bez związku ze śmiercią funkcjonariusza. Ta druga część zdania jest jakby tutaj nieistotna. Szara eminencja kontrwywiadu. Chodzi o pułkownika e, chyba Radosława Żebrowskiego, szefa e, Inspektoratu Wewnętrznego Nadzoru i Kontroli Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli takiej, można powiedzieć, wewnętrznej policji w A B W, który według oficjalnych informacji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego odchodzi ze względu na to, że na własną prośbę, że zdobył uprawnienia emerytalne i tak dalej.
Wiecie, tutaj akurat bym tak nie wierzył we wszystko, co tutaj mówi pan Stanisław Żaryn, rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych, dlatego, że tam ostatnio troszeczkę było a propos pana Pogonowskiego, prawda, informacji z A B W takich niepokojących. Tym bardziej, że pan Żebrowski był chyba z rok temu, czy, czy ze dwa lata temu jakoś, chyba rok temu, nie, dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku był planowany na to, by zostać kolejnym szefem Służby Ochrony Państwa, co wzbudziło wówczas mój wielki, że tak powiem, śmiech przez łzy. Nie o to wszystko chodzi. Nieważne, dlaczego pan Żebrowski odchodzi ze służby, na pewno znajdzie się gdzieś zaraz niebawem, gdzieś wypłynie, albo w jakiejś spółce Skarbu Państwa, albo w jakichś innych tego typu rzeczach. Krzywdy mu nikt nie da zrobić i on sobie na pewno w życiu swoim cywilnym poradzi. W każdym razie najbardziej mi się podoba, słuchajcie, ten tytuł. Szara eminencja kontrwywiadu. Pan Żebrowski miał tyle do czynienia z kontrwywiadem, inaczej można powiedzieć o nim, że jest <laughs> tyle wspólnego miał z kontrwywiadem, co ja mam, nie wiem, coś wspólnego z wywiadem na przykład, albo z chińskim baletem Armii Czerwonej Chińskiej, Ludowo-Wyzwoleńczej, czy z chórem Aleksandrowa, który zginął swego czasu w wypadku. Pan Żebrowski nie miał wiele wspólnego z kontrwywiadem, dlatego że był raczej pracownikiem, od zawsze funkcjonariuszem odpowiedzialnym za bezpieczeństwo teleinformatyczne. No i rzeczywiście, jeżeli tutaj mówimy o zabezpieczeniach systemów państwa przed inwigilacją przez obce służby, no to od biedy można powiedzieć, że to kontrwywiad, ale tak można powiedzieć o każdej służbie specjalnej w Polsce, która tym się zajmuje. No, o każdym pełnomocniku inform- do spraw ochrony informacji niejawnych w każdej instytucji państwowej, gdzie taki pełnomocnik jest e, e, wymagany, to też można było powiedzieć, że on jest z kontrwywiadu, a to jest gówno prawda oczywiście. Pan pułkownik Żebrowski zajmował się bezpieczeństwem teleinformatycznym, stąd był mój śmiech tam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeżeli, jak się dowiedziałem o tym, że ma zostać szefem Służby Ochrony Państwa, bo ten człowiek generalnie nie ma nic wspólnego z ochroną V I P-ów i z żadnymi takimi rzeczami. Facet w międzyczasie, jak Macierewicz tworzył, inaczej tworzył, rozwalał W S I i tworzył S K W, przeszedł z Urzędu Ochrony Państwa, nie, to już wtedy A B W było, przeszedł do wspomnianej służby wojskowej, a potem jak ludzie Macierewicza, że tak powiem, zaczęli się, jak PiS wygrał wybory, wrócił sobie do A B W. W związku z tym również miał problem z tym, żeby uzyskać certyfikat bezpieczeństwa sam tenże pułkownik Żebrowski, certyfikat bezpieczeństwa wymagany do pracy na stanowisku, które zajmował.
ponieważ ten certyfikat jemu wydaje właśnie S K W. To jest coś takiego, że S K W wydaje niektórym szyszkom z A B W certyfikaty, a A B W wydaje certyfikaty albo nie wydaje niektórym szyszkom z S K W. W każdym razie, no słuchajcie, to jest wszystko nieistotne. Jeżeli się pisze szara eminencja kontrwywiadu, to to jest coś takiego jak z Sumlińskim. Jeżeli ja widzę, że Sumliński napisał jakieś rzeczy, które wydają się być prawdą, ale widzę pośród tych rzeczy bójdę na resorach albo zbyt ukoloryzowaną informację, to jest dokładnie, to nie wierzę w, w nic, co Sumliński dalej wypisuje i twierdzi. Tak samo tutaj, no jeżeli widzę, że ktoś pisze w Gazecie Wyborczej szara eminencja kontrwywiadu o człowieku, który wszystko można o nim powiedzieć, na przykład to, że podobno miał duże problemy we współpracy ze swoimi podwładnymi. Być może dlatego został szefem policji wewnętrznej w A B W. Oczywiście nie dlatego został. Dlaczego został? No dlatego, że jest bardzo dobrym kolegą ministra koordynatora oraz był bardzo dobrym, że tak powiem, kolegą pana Pogonowskiego. W każdym razie, jeżeli ktoś o nim pisze, <laughs> że, że gościu był szarą eminencją kontrwywiadu, no to ja nie wierzę już w nic więcej, co te pismaki mogą pisać o służbach specjalnych. No. Wiecie, to są tak jak te sławne teksty mm, o, o tym, że jak się na przykład wydali szpiegów albo aresztuje się kogoś za szpiegostwo, to to jest porażka kontrwywiadu. Prawdziwym sukcesem by było przekręcenie tego szpiega i zrobienie z niego podwójnego agenta. To piszą właśnie takie asy. Rozumiecie, kto to pisał w ogóle ten tekst? Pewnie, mm, no tak, ale już Czuchnowski się już tym przestał interesować, bo jakieś babole widocznie walną. Karolina Kraushar opracowała. Także, ale ciekawe, kto dał tytuł. No ktoś, kurna, musiał ten tytuł tutaj dać z jakichś tam kierowników tej wyborczej. Słuchajcie, nie wierzcie dziennikarzom, a jeżeli już piszą o służbach specjalnych, to im tym bardziej nie wierzcie, bo albo się na tym nie znają, albo piszą informacje pod publiczkę, żeby wzbudzać sensację, albo są to informacje, które właśnie zostały im zlecone przez te, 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 te służby, żeby oni te informacje gdzieś tam przekazali. Zawsze trzeba czytać pomiędzy wierszami. Jeżeli czytacie na przykład właśnie o szarej eminencji kontrwywiadu, to wtedy warto sobie zerknąć w sieć, sprawdzić, kto zacz. Bo ja zawsze za szarą eminencję kontrwywiadu to uważałbym kogoś takiego, o kim kurna nie wiadomo, prawda? Nic praktycznie. Kardynał Richelieu kontrwywiadu. Kardynał Richelieu to była taka prawdziwa szara eminencja. A teraz kurna, wiecie, no, gościu pewnie sobie to artykuł oprawi, wrzuci na ścianę, albo będzie w C V załączał, że był szarą eminencją kontrwywiadu.
Strzeż mnie, panie, przed takimi ludźmi, jak ci dziennikarze oraz ludzie, którzy nie umieją współpracować ze swoimi podwładnymi. No nic, w każdym razie słuchajcie, taki odcinek trochę luźny od czapy i tak dalej, ale <laughs> chciałem wam, bardzo zwróciłem na to uwagę, bo słuchajcie, przeglądam sobie właśnie net i widzę, z A B W odchodzi szara eminencja kontrwywiadu i tak, o kurna mać, zaczynam szukać, pułkownik Żebrowski. To tak jakby powiedzieć o e, lewym skrzydłowym drużyny Granat Skarżysko, że jest filarem polskiej piłki nożnej, a nie jest. W każdym razie tak. Wyrazy współczucia dla rodziny funkcjonariusza, który nie żyje. Każda śmierć jest tragiczna. Duży problem dla służby w związku z tą śmiercią, również ogólnie dla służby A B W. Trzymajcie się, na razie, cześć.